Aneta Gibek-Wiśniewska, zapraszam Cię do szczególnego wydania Wybieram Rozwój na tym kanale, gdzie budujemy również swój potencjał na bazie pytań i odpowiedzi. Ze mną jest, jak zawsze w tym cyklu, Zosia, która zada mi pytania, na które ja odpowiedzi jeszcze nie znam, ale czas na Zosię.
Witaj w podcaście Wybieram Rozwój. Do słuchania zaprasza Aneta Gibek-Wiśniewska.
Jakie strategie można zastosować, aby uniknąć manipulacji pod przykrywką lojalności w relacjach biznesowych?
Strategie. Strategie w aspekcie manipulacji, tak? Czyli ktoś nas manipuluje.
Właśnie, żeby uniknąć manipulacji, ale że ktoś nam mówi, że jest lojalny, ale to jednak bardziej jest nastawiony na tą manipulację.
A, okej. W momencie, kiedy my mamy różne osoby, które zajmują różne, bo to się tak nazywa fachowo, pozycje życiowe, czyli są w pozycji manipulacyjnej, agresywnej, uległej. Pierwsza podstawowa strategia to my zachowujemy się w sposób asertywny. Asertywny. W momencie, w którym ktoś zaczyna nami manipulować i mówi na przykład, to ja dla Ciebie wczoraj zrobiłem to i to w pracy, to Ty dzisiaj nie możesz dla mnie tego i tego. I teraz, jeżeli ja się poddam temu, no to i strategia będzie, ok, to jeszcze ten jeden raz mu to zrobię, to w jaką pozycję wchodzę? W uległą. I teraz, jeżeli manipulacja powiodła się, czyli ja wykonałam to, co nie powinnam, bo byłam zmanipulowana, ja tylko o tej sytuacji, ja nie mówię o czystych wykonywanych zadaniach, które powinny być w miejscu pracy, ale mamy taką typową sytuację manipulatora, no to w tym momencie ja co robię? W momencie, kiedy wchodzę jako uległa w tym zachowaniu, utrzymuję w mocy i sile osobę, która jest w pozycji manipulującej. Mówię do niej, krótko mówiąc, podświadomie tak, rób więcej mi takich manipulacji, ja będę wiecznie Tobie odpowiadać, ok, jeszcze jeden raz to zrobię. Czyli jeden raz to zrobię, to znaczy, że drugi, piąty, dziesiąty. Tą strategię przekreślamy na rzecz asertywnych, czyli takich, w której mogę jasno i konkretnie powiedzieć, nie, jestem w tej chwili w czynnościach, które mam zaplanowane i nie jestem w stanie tego zrobić. Jeżeli faktycznie będę miała czas i przestrzeń, wrócę do tego tematu, jeżeli to będzie dalej aktualne. Czy jakkolwiek chcemy to asertywnie odpowiedzieć, nie musimy się buntować, nie musimy być wściekli, bo wtedy zaczniemy wchodzić w pozycję agresywną, więc my też tego nie chcemy. My z uśmiechem na twarzy możemy powiedzieć: Zosiu, świetnie, że o mnie <laughs> pamiętasz w tych swoich wyjątkowych zadaniach i zleceniach. Ja mam dzisiaj listę priorytetów, jak ją skończę, być może będę miała czas, ale proszę pamiętaj, że ja tu mam pewne zadania. Więc oczywiście jeszcze raz powtórzę, nie chodzi o to, że mamy pewne zadania, które są nam zlecane według listy zadań w miejscu pracy. Natomiast tutaj chodzi o to, że ktoś wiecznie nam dodaje zadań, których my już nie powinniśmy wykonywać, bo po prostu przestrzeni nam na to brakuje, albo w ogóle nie są naszymi zadaniami, czyli kolega obok stwierdził, że nam tak dobrze idzie, więc co chwilę nas o coś pyta, co chwilę nas o coś pyta. A my z kolei też możemy się złapać na czymś takim, że sami stwierdzamy, że jesteśmy tacy super, że przecież potrafimy mu pomóc i raz, i drugi, i trzeci, ale zapewniam Cię, że po raz nasty powiesz, że już jesteś tym zmęczony i niech ten Zbyszek w końcu gdzieś zmieni pokój, bo masz go po prostu dość. Więc to przede wszystkim odpowiadając na to pytanie, czyli jaką strategię do osoby, która ma pozycję manipulującą, powiedziałabym, zachowujmy pozycję asertywną po to, żeby przeciąć ten kontakt z tą pozycją właśnie manipulującą. Wtedy ona się przerywa, ponieważ osoba, która chce zmanipulować, nie dostaje odpowiedzi takiej, jakby chciała, więc tak naprawdę musi się wycofać i szukać innego kogoś, kto będzie poddawał się jej trikom manipulującym, <laughs> tak to mogę określić.
No tak, ale jeżeli mamy w pracy jedną taką koleżankę, która na co dzień manipuluje, no i raz się postawimy, że oczywiście no nie zrobię tego za ciebie, no ale na dłuższą metę ona dalej będzie próbować, to czy za każdym razem mamy jej odmawiać, czy da się jakoś tak ogólnie z nią o tym porozmawiać, że widzę, że...
Tak, no myślę, że tutaj może próbować jeszcze raz, szczególnie jeżeli przez lata żeśmy byli w pozycji uległej. Natomiast jest w psychologii takie narzędzie jak zdarta płyta, czyli oznacza to, że ile razy podejdzie, tyle razy ja z uśmiechem, prawda, z szacunkiem do drugiego człowieka powiem konkretnie i asertywnie, że nie, mam swoje tematy, które mam do wykonania, więc zastosujmy ją, bo jeżeli znowu przerwiemy, no to powrót będzie bardzo mocny. Co więcej, może być tak, że ta osoba będzie nawet próbowała jeszcze głębiej wchodzić w manipulację, czyli jeżeli wcześniej nie zadziałało to, że ja wczoraj za ciebie to zrobiłam, albo może nawet nie wczoraj, ja kiedyś zrobiłam, a Zosia sobie uświadamia, zaraz to było raz jedyny i to było 15 lat temu, i ja cały czas odpowiadam na ten sam komunikat, no to po prostu warto, żebyśmy sobie to jeszcze raz powtarzali i jeszcze raz asertywnie działali. Natomiast to, co powiedziałaś, świetnie byłoby usiąść tak niezależnie i powiedzieć: słuchaj Zosiu, chciałabym z Tobą porozmawiać na temat tego, że pewne zadania dajesz mi, które nie są moimi, one są Twoje. Ja w swoim procesie też swojego wewnętrznego rozwoju zawodowego chcę dążyć do swoich celów i swoich osiągnięć. Wobec tego chciałabym Cię prosić o zrozumienie.
Może być sytuacja taka, że ona to zrozumie, jeżeli my to dobrze ułożymy. To nie jest też prosty proces, bez wątpienia, szczególnie, że jeżeli mamy dłuższą relację. Natomiast model zdartej płyty plus rozmowa i w pewnym momencie to zacznie działać. To jest tak, jakbyśmy podlewali to nasionko, no za pierwszym dniem nie wyjdzie, za drugim nie wyjdzie, ale za czasami nawet dziesiątym a dopiero gdzieś tam te pierwsze sygnały życia będą się pojawiały. I to jest identycznie to samo. My możemy nawet zobaczyć taką pozycję u tej osoby potem już nawet nie manipulującej, tylko agresora, że ona się nie będzie odzywać. I u nas będzie taka informacja w głowie, o matko, po co ja to zrobiłam? Jeszcze nie daj Boże, że pomyślimy sobie, ojej, to przecież mogła być moja przyjaciółka, ja ją tak potraktowałam. Więc są różne mechanizmy, które w naszej też głowie się będą działy, ale proszę, bądźmy wtedy na straży swojej asertywności, kontaktu ze sobą w takim poczuciu wartości, że to nie jest mój problem, to jest tej osoby problem. I ona będzie manifestować, o, to bardziej nie manipulować, tylko manifestować swoje niezadowolenie poprzez różne postawy. I to są postawy ofiary tak naprawdę. Więc jeżeli do niej to nie dotrze, no to tak naprawdę, jeszcze raz powtórzę, to jest jej problem. Wielu osobom się to udaje przetrwać, które pracują tutaj ze mną i potem mówią, że niesamowite, bo Zosia, czy tam Krysia, czy tam ktokolwiek już inaczej do tego podchodzą, ale są też takie sytuacje, kiedy osoba się obraża na zawsze, tak? Czyli już tak zwany foch numer 6 obowiązuje przez wiele, wiele miesięcy. No cóż, jeżeli taki foch występuje, no to tak naprawdę czy ta przyjaźń, czy jakakolwiek relacja była nam potrzebna? No myślę, że nie, ale to każdy musi sobie sam odpowiadać, jak długo by chciał utrzymać tą relację.
No a my już wiemy, że powinniśmy być asertywni, a jeżeli taka osoba no już nami nie manipuluje, ale przyjdzie ktoś nowy do zespołu, to czy ona znowu będzie próbować tych samych sztuczek i będzie próbować manipulować, czy jest jakaś szansa, że ona się zmieni? Tak z własnego doświadczenia z klientami to... Czy Tak.
Do tej nowej osoby? Ona może być inna, bo osoba, która powiedzmy ma swoją pozycję manipulującą, niekoniecznie musi mieć ją do wszystkich. Dlaczego? Właśnie dlatego, że nowa osoba może przyjść <clears throat> w pozycji asertywnej. I to będzie osoba, która jest świeża w zespole, która jest mega asertywna, tak bardzo pozytywnie, empatycznie asertywna, ma uśmiech na twarzy, aha, i zapyta tą nową Zosię, to znaczy tą, która manipuluje i powie: Zosiu, ale powiedz mi, bo ja wiesz, jestem świeża, nowa, czy to są moje zadania, które mi dajesz? No i wtedy ona musi odpowiedzieć, no nie, ale wiesz, no chciałabym, żebyś to zrobiła. No ale poczekaj, to ja pójdę, zapytam przełożonego. I ona, a to nie idź. <laughs> No i to wtedy taka osoba świeża bardzo często pokazuje tym, którzy już są w miejscu pracy, że tutaj coś się dzieje nieprawidłowego. Często utarło się tak, że faktycznie ta nowa osoba, która wchodzi, przeciera te stereotypy, które w miejscu pracy funkcjonują. Także nie, to wcale nie musi być tak, że będzie manipulować.
Okej, no bo to właśnie było. A jak można nauczyć się rozróżniać lojalność a manipulację w relacjach biznesowych? Na przykład jak mamy partnera, mamy spółkę.
Przy manipulacji my mamy poczucie tej takiej poczucia winy i takiego wiecznego bycia odpowiedzialnym. Czyli cały czas tutaj powtarzamy, że ta manipulacja to jest ja dla ciebie coś, a ty dla mnie nic. Czyli osoba, która jest manipulowana, czuje się źle, niekomfortowo. Natomiast w tej lojalności, czystej, dobrej lojalności, jest to, że my się mamy czuć dobrze. Czyli my na tyle mamy biznesowe podwaliny, można tak powiedzieć, to podłoże biznesowe, że my się nie czujemy źle. My po prostu, można powiedzieć, że na przykład wspólnicy stają się jednym ciałem w postaci myślenia, bo mają tak dobrze zgrane, omówione cele, potrzeby, no właściwie całą tą drogę, w której się firma rozwija. Natomiast w momencie, w którym słyszymy, bo też tak mi się zdarza między wspólnikami słyszeć, wiesz, to ja znowu mam za ciebie to zrobić, albo ja to wczoraj dla ciebie zrobiłem, a ty dlaczego teraz nie możesz, czy możesz przejąć te zadania. Oczywiście to są też całkiem dobre rozmowy, bo też może być to czysta po prostu rozmowa i komunikat. Natomiast jeżeli my finalnie już czujemy, że to za długo trwa i to ma taki aspekt właśnie bycia winnym, że coś nie wychodzi w firmie, bo to ty wszystko niszczysz, no to często możemy to łączyć właśnie z tą pozycją manipulującą. Często też może być to nawet wchodzić w aspekt mobbingu, tak? No bo mamy tego oprawcę i ofiarę, który w relacjach nawet partnerskich, biznesowych jak najbardziej występuje. Natomiast nie wiem, w czym sedno tego pytania jest.
Przyjmijmy, że mamy dwóch partnerów biznesowych, zakładają razem firmę, no i jakby taki praktyczny przykład, jak to może wyglądać.
W lojalności jest tak, że lojalność jest oparta, jeszcze raz to powtórzę, na podobnych celach, zasadach, wartościach, które wspólnicy mają, budując firmę, budując konstrukt biznesowy. I bycie lojalnym jest również wtedy, kiedy jeden ze wspólników mówi: słuchaj, ja zmieniłem poglądy, ja dzisiaj już nie chcę tej spółki, mam pomysł zupełnie jakkolwiek inny, Wobec tego lojalnie Ci informuję, że ja po prostu muszę stąd wyjść, z tego układu. I to jest lojalne. Natomiast i ta lojalność może być po prostu jako człowiek do człowieka, ale biznesowa będzie się już kończyła i to jest w porządku. Czy jak mówiłam, czułaś, że jest coś nie tak?
Nie.
Prawda? Jest to po prostu, mam inny pomysł na życie, Zdzisiu, sorry, ale po prostu musimy coś innego stworzyć. Ja jestem gotowa do tego, żeby przełożyć moje zadania, moje udziały i tak dalej, cały ten proces prawny i kadrowy jak najbardziej. Natomiast w manipulacji to nie jest czysty komunikat. To jest taki komunikat, w którym osoba, która manipuluje, powie: ojej, znowu ja muszę to zrobić za ciebie, ojej, to znowu po mojej stronie, a nie po twojej, może powinieneś to zrobić. Czyli to jest taki wieczny zarzut ze strony właśnie tego nadawcy tego komunikatu, że po drugiej stronie osoba się zastanawia, no to po co ty w ogóle ze mną tutaj jesteś? Ale z drugiej strony osoba manipulująca na tyle powie temu partnerowi, że on się czuje winny. Czyli on cały czas tak jakby trochę w szpilkę wrzuca temu wspólnikowi, jeżeli jesteśmy w tym obszarze, żeby on się po prostu czuł źle, żeby on miał takie poczucie, że on mógł jeszcze więcej zrobić. Czyli wiadomym jest, że pewne rzeczy na przykład on nie był w stanie zrobić, a osoba manipulująca go właśnie o to zapyta. Zrobiłeś to, zrobiłeś tamto, zrobiłeś siamto i wiadomym jest, że ona tego nie zrobi, a osoba powie, ale ja, widzisz, jestem gotowy, żeby sprostać temu zadaniu, teraz ja muszę jak najbardziej to po swojej stronie poprowadzić. Czyli nie mamy czystego komunikatu, może tak to podsumujmy, to jest komunikat, który jest obarczony właśnie tą manipulacją, czyli wywołaniem poczucia winy, że ta firma to tak naprawdę nie jest właściwą, bo tak na dnie siedzi to, że ten wspólnik już nie chce być tym wspólnikiem. No właśnie o to tutaj chodzi. No bo my uaktywniamy manipulację wtedy, kiedy my szczerze nie mamy odwagi powiedzieć wspólnikowi, że my już jesteśmy niegotowi do tego, żeby dalej z nim biznes prowadzić. Że one się wykluczają ze sobą. Czy teraz jest bardziej to czytelne?
Tak.
Czyli jeżeli mam odwagę, mówię konkretnie, czyli znowu jestem w pozycji asertywnej, takiej pozytywnej, w której nie uciekam, nie chowam się, nie atakuję, tylko jasno mówię i jestem wtedy w lojalności. Jeżeli manipuluję, to znaczy, że nie mam odwagi jasno powiedzieć swoich potrzeb, często może nawet nie mam uświadomionych i sabotuję siebie i innych w tej pozycji manipulującej. Mogę być nawet agresywna, tak?
Okej, teraz już jest to bardziej jasne. A to na koniec, czy istnieją przypadki, w których manipulacja jest uzasadniona w kontekście biznesowym?
To jest takie pytanie, w którym Państwo możecie sobie sami udzielić odpowiedzi. Dla mnie manipulacja nigdy nie będzie żadnym uzasadnieniem do jakichkolwiek zachowań, czy biznesowych, czy niebiznesowych. Manipulacja jest zawsze manipulacją i dla mnie jest to niewłaściwe zachowanie, niewłaściwa pozycja życiowa, w której my wykorzystujemy drugiego człowieka, żeby udowodnić, że jest nikim, że się do czegoś nie nadaje. Dla mnie to nie są czyste zachowania, w tym również biznesowe, jak najbardziej niewłaściwe. Dla mnie asertywność jest ponad wszystko, czyli mówmy sobie szczerze, konkretnie, rzeczowo, a biznes potrzebuje rzeczowych, konkretnych rozmów. Oczywiście nie zawsze jesteśmy w stanie to powiedzieć takim słowem, do każdego trzeba umieć dotrzeć słowem, to też jest co innego, prawda? Czyli jeden potrzebuje bardzo twardo, drugi bardziej na miękko, ale jednak niech to będzie asertywność, a nie manipulacja.
Czyli czekamy na kolejny odcinek, który będzie poświęcony postawie asertywnej, żebyśmy wszyscy zapamiętali.
<laughs> Tak, bez wątpienia. Tutaj, moi drodzy, to jest tak, że w żaden sposób, żadne postawy, które są w uległości, agresji czy manipulacji, nie są, jak dla mnie, może dla Was są właściwe, dla mnie nie są właściwe. One zakłócają komunikację międzyludzką bardzo mocno. Często nie są też uświadomione, bo osoby po prostu, które te pozycje przejawiają, nie mają swojego wewnętrznego dostępu do potrzeb swoich, celów, planów, marzeń. I to powoduje, że uderzają w drugą osobę. To uderzenie boli i powoduje zachwianą komunikację, a my dosyć mocno o tej lojalności i uważam, że jeżeli ktoś do nas w tej pozycji w ten sposób występuje, bez względu na to, czy ona będzie agresywna, manipulująca czy uległa, powinniśmy i mamy prawo zdjąć legitymację lojalności. Coś, co daliśmy komuś, daliśmy przede wszystkim sobie wcześniej, żeby po prostu wejść w nowy etap życia i funkcjonowania. Inaczej będziemy się bardzo źle czuć. I tutaj każdy objaw waszego złego poczucia tej relacji w komunikacji warto sobie przejrzeć, czy aby takich zachowań nie ma po drugiej stronie, a biznes tym bardziej lubi transparentność tych relacji i tego bardzo, bardzo serdecznie Wam życzę i zapraszam do tego, abyście subskrybowali ten kanał, dali komentarz, jak u Was jest z tą lojalnością, czy kiedyś mieliście taką sytuację, że trzeba było po prostu powiedzieć stop i czy to bolało, a może macie jakieś swoje wskazówki, które pomogłyby innym na tym kanale Wybieram Rozwój. Do zobaczenia.
Dodaj nas do ulubionych na Facebooku, TikToku, Spotify i Instagramie.